Witam Was ponownie, nauczymy się teraz refrenu do scenariuszu moich sąsiadów zespołu Myslovitz. Ok, czyli tak jak macie zapisane te akordy wszystkie, jeszcze raz Wam je przeczytam. Był C-dur, E7, F-dur, drugi raz to samo, czyli znowu C-dur, E7, F-dur i na koniec był C-dur i E-dur. Ok? I teraz sobie zapiszmy, ile razy w danym akordzie zagramy schemat, bo cały czas nas będzie obowiązywał dokładnie ten sam schemat, ok? Czyli na C-durze w refrenie mamy jeden schemat, na E7 mamy jeden schemat, czyli napiszcie 1x, tak? Jeden raz cały schemat na przykład. A na F-durze dwa schematy, ok? I znowu jest drugi raz to samo, czyli na C-durze jeden schemat, na E7 jeden schemat i na F-durze znowu dwa schematy. I na sam koniec, jak macie akord C-dur, to uderzacie jeden cały schemat, a na E-durze, normalnym E-durze, uderzacie 5 razy w dół, czyli dół, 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 dół. I sobie to w ten sposób może zapiszcie, żeby się nie pomylić, ok? Akord E-dur jeszcze dla przypomnienia i E7, jak wyglądają. E-dur normalny to jest pierwszy palec na pierwszym progu na trzeciej strunie, trzeci palec na drugim progu na strunie czwartej i nad nimi drugi palec na drugim progu na strunie piątej. Ok? To jest akord E-dur. A E7 zabieramy po prostu trzeci palec i już mamy E7, ok? Posłuchajcie, jak leci w takim razie ten refren. I co? I zaraz go sobie zagramy, ok? Od akordu C-dur. Wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę film. Coś o mnie i o tobie. Będę leczył chorych sąsiadów sny. I E-dur. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Ok? Czyli po refrenie, jak zauważyliście, wchodzą znowu akordy ze zwrotki i na nich zamiast śpiewana zwrotka jest najpierw o, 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 a później wchodzi druga zwrotka, czy po prostu druga zwrotka, ok? Dobra, czyli tak, jak mamy już wszystko zapisane, no to spróbujmy to sobie zagrać. Proste akordy, wszystko macie oswojone, bo F-dur już dawno przerobiliście. E7 no to jest tylko bez trzeciego palca E-dur, więc myślę, że sobie poradzicie z tym. Ok, to jedziemy od początku w takim razie refren, dobrze? Czyli na C-durze jeden schemat, na E7 jeden schemat i na F-durze dwa schematy.
I znowu wchodzi akord C-dur, jeden schemat, E7, jeden schemat i F-dur, dwa schematy. I akord C-dur, jeden schemat i E-dur normalny, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz, razem to zagrajmy, bez mojego komentarza już. C-dur. Znowu C-dur i F-dur. C-dur i 5 razy. I pamiętajcie, po tym wchodzi A-dur. A, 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 A. A, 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 A. I dwa razy to musi być A, A. A, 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 A. I znowu wchodzi akord A-dur, tak samo jak przed chwilką i zaczynacie drugą zwrotkę, tak? Z nieba przyleciał mój wielki przyjaciel. Ok? Dobra, no i to by było tyle, cały refren. Na koniec proponowałbym, żebyśmy sobie od początku zagrali do końca pierwszą zwrotkę, refren, później to O, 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 druga zwrotka i podwójny refren powinien być. Taka powinna być budowa, ok? Czyli jeszcze raz, zwrotka, refren, później O, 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 tak? Czyli takie przejście na akordach zwrotki, po czym wchodzi zwrotka, znowu refren, ale już podwójny, ok? Nie wiem, czy nie będę się mylił w tym śpiewie, bo troszkę mam nieogarnięty ten tekst, ale spróbujemy, ok? No to próbujemy. Od akordu A-dur. Kiedy powrócisz już, ja będę czekał. Ulicą pójdę wzdłuż, kupię gazetę. Zabiorę z sobą psa, usiądę na ławce. Skończę scenariusz, by gotowy był. Wieczorem, wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę film. Coś o mnie i o tobie. Będę leczył Chorych sąsiadów sny. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Przepraszam, zwrotka. Z nieba przyleciał mój wielki przyjaciel. Kiedy lądował, ja jadłem kanapkę. Wyśnił, że chyba jest chorym człowiekiem. Usiądź wygodnie i nie martw się, bo wieczorem, wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę film. Coś o mnie i o tobie. Będę leczył chorych sąsiadów sny. Po czym wchodzi jakieś tam takie przejście instrumentalne i znowu zaczynacie śpiewać refren, ale już wtedy podwójny. Czyli jeśli byście chcieli śpiewać podwójny refren, to wtedy grajcie to C, E7, F, C, E7, F i znowu wchodzi od C, E7, F to samo, drugi raz, czyli już nie ma tego C-duru i tego E-duru normalnego. Poczekajcie, jeszcze sprawdzę to. Wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę film. Coś o mnie i o tobie. Będę leczył chorych sąsiadów sny wieczorem przed mym domem. Tak dokładnie, czyli gracie C, E7, F, C, E7, F, C, E7, F, C, E7, F i dopiero wtedy po zagraniu tych czterech linijek gracie C-dur i ten E-dur 5 razy w dół, żeby zakończyć utwór, ok? Mam nadzieję, że nie zamieszałem za bardzo, że to rozumiecie. Ok, no to co? Zapraszam Was oczywiście jak zwykle na fanpage'a. Piszcie swoje komentarze, propozycje do kolejnego Głosuj i Graj pod tym filmikiem najlepiej, ok? Oczywiście na Facebooku, nie na YouTubie, ponieważ ja nie chcę ogarniać komentarzy, które są i na Facebooku, i na YouTubie, bo jest po prostu tego za dużo i się w tym gubię, ok? Czyli prosiłbym Was, żebyście komentarze wrzucali na Facebooku pod tym nagraniem w komentarzach, ok? I oczywiście znowu wybierzemy 5 utworów, ale już chyba nie samych polskich, coś zagranicznego być może wrzucimy. No i co? I będziemy dalej się uczyć grać. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta lekcja. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Zapraszam na fanpage'a, subskrybujcie kanał i tyle. Wszystkiego dobrego. Cześć!